Witam, jest środa 21 marca, oglądacie Minutę z IT. Microsoft ma zamiar kontrolować liczbę tabletów z Windows 8 opartych na architekturze ARM. Według przewidywań po jesiennej premierze systemu pojawi się tylko 5 takich urządzeń. Nowych modeli tabletów opartych na starszych procesorach x86, x64 będzie natomiast ponad 40. Apple zareagowało na doniesienia na temat tabletu iPad trzeciej generacji dotyczące jego nadmiernego nagrzewania się. Z testów przeprowadzonych przez serwis Tweakers.net wynika, że iPad 3 nagrzewa się nawet 5 stopni więcej od poprzednika. Firma AMD właśnie wzbogaciła swoją ofertę dwoma nowymi procesorami z rodziny FX, modelami FX4130 i FX6130. Nowe układy powinny pojawić się na rynku w drugim kwartale tego roku. Ich ceny niestety nie są jeszcze znane. Firma Western Digital wprowadziła do oferty nową generację zewnętrznych dysków twardych z serii My Passport. Urządzenia komunikują się z komputerem za pomocą interfejsu USB 3.0. Pojemność nowych dysków wynosi od 500 GB do 2 TB. To wszystko na dziś, do zobaczenia jutro.